Witamy na targach Silesia w Katowicach. <laughs> No co, my już tutaj pochodziliśmy trochę po stanowiskach. Jest sporo ludzi. Fajnie się to wszystko rozkręca, dużo znajomych twarzy, także będzie znowu bardzo fajny weekend.
Każdy przygotował specjalnie to dla siebie, więc zapraszamy i życzymy udanych zakupów.
O Jezu, ale Adrian, ty też tutaj do konkursu dawaj.
Kochani, fajny konkurs jest tutaj na stoisku u Mausa, także zapraszamy.
Cześć, słuchajcie, jesteśmy na Silesii. Każda osoba, która przyjdzie do nas na stanowisko, zrobi sobie zdjęcie na naszej ściance, udostępni na swoim Facebooku, oznaczy nas i Hotel Kubus, bierze udział w, wygra- w konkursie, gdzie do wygrania jest romantyczny weekend w hotelu Kubus czterogwiazdkowym, dwie noce, dwa śniadania, kolacja. Dlatego zapraszamy, wpadajcie do nas na Meusa, myślę, że warto.
Możecie wynagrodzić swojej żonie te wszystkie wyjazdy na ryby, także jest okazja.
Dokładnie. Dokładnie, a losowa- losowanie będzie na live'ie yy, 20 chyba 6, tam zobaczcie, wejdźcie na stronę Meus Polska, tam post jest napisany.
Wpadajcie. Tak.
Zapraszamy tutaj na Silesię dzisiaj i jutro.
No i po więcej informacji oczywiście też tutaj zapraszamy.
Dokładnie. Pozdrawiamy.
Okej, ja tu zaraz będę działać w pewnej sprawie. Tak jak już Wam wcześniej wspominałam, będziemy zbierać podpisy tutaj dla Odry. Tutaj jest główny, jakby to powiedzieć,
Tak, e, ja tutaj koordynuję te działania, jeżeli chodzi o, o, o zbiórkę.
tak, koordynator.
Julka właśnie się rejestruje do naszego formularza wolontariackiego. Za chwilę przejdzie takie krótkie szkolenie i będzie mogła zostać wolontariuszem.
I będę zbierać podpisy, także podbijajcie śmiało, bo musimy tego zebrać naprawdę jak najwięcej.
A
Tak, potrzeba 100 tysięcy tych podpisów w takiej formie papierowej, więc to ważne, żeby się zgłaszać, żeby nas wspierać i żeby zbierać te podpisy wśród znajomych, wśród rodziny, wśród kolegów wędkarzy. Mm.
pokrótce o, o co walczymy?
Walczymy o czystą rzekę. E, Chcemy czystej rzeki, pełnej ryb. E, Chcemy przebywać nad tą rzeką, chcemy, żeby, żeby rzeka mogła płynąć wolno i żeby była przede wszystkim czysta.
I nietykalna przez ludzi, i bez ingerencji, bez zmian.
Chcemy skutecznej ochrony dla rzeki, tak? I, i, i o to nam chodzi tutaj. Po to jesteśmy i po to zbieramy i po to Julka zbiera.
Tak, chcę jak najbardziej tutaj wesprzeć to wszystko, bo naprawdę trzeba. No dobrze, to zadziałamy tutaj i zaraz będziemy chodzić i szukać ludzi.
Kliknęłaś to?
To zadziała.
E, Będziecie mogli poznać Adama.
Dzień dobry.
Ile masz lat?
Cześć.
Jeszcze 15, a od ilu lat y, wędkujesz?
Hej, ja złapaliśmy. No cześć, cześć.
Y, Czyli 15 lat, 10 lat doświadczenia.
Ja mogę się skarżyć.
Feeder e, chyba to była największa ryba na Atlantyku.
Jest? A nie chcielibyście się tutaj...
Na stanowisku dzieje, co tam ciekawego słychać i z czym przyjechaliście E, do stolicy na targi, do stolicy Śląska, czyli Katowic.
Ścieżkę dwa dni za nami przygotowania tego stoiska. Także chciałbyś stwierdzić, co się dzieje w mojej głowie dzisiaj.
Domyślam się, bo widzę, e, objętość jest naprawdę niesamowita.
No jest niesamowita, zawsze można być więcej, zawsze można być mniej, ale to jest jak jest.
Co specjalnego macie dla swoich e, gości, dla osób, które przyjeżdżają specjalnie na targi?
Tomka możecie oglądać na TikToku, często robi live ze sklepu Haczykowa, także polecam, jest tam wesoło. Też tam czasami bywam sobie na, w komentarzach, mu tam piszę, zadaję pytania i tak dalej, także zapraszam.
Okej, a rezerwacje jakby zostały również w waszej palecie stan łowisk jest?
Poza zbieraniem podpisów zapraszam też tutaj ziarna, ziarenka różne, różnie, różnorodne. Dla każdego coś dobrego. O, razem też możemy sobie zrobić, pewnie.
Chodźcie w trójkę.
A jakie ryby łowicie?
Karpie.
Karpie.
I szczupaki.
O, o kuźwa. Nie, on taki lekki nie jest. Żeby takie w tym sezonie były.
Na dnie. Eee, ale jest również e, standardowy ołowiany ciężarek.
Weź się uśmiechnij, bo kurde masz jakiś... Rób, rób. Jeszcze raz się uśmiechnij. Okej.
No, więc e, jak widzicie, kolejny model e, ma, e,
Co tu się dzieje, Jula?
Podpisują, podpisują, tego nie pokazuj, nie wolno.
w- oparły bądź e, potwierdźmy tą teorię, że ma mniejszą
Haczyki, różne rzeczy.
Wszystko, wszystko to co do złożenia zestawu tutaj bardzo chętnie kolega pokazuje.
Undercut.
Przed chwilą tutaj tacy młodzi byli i im tłumaczył, jak związać zestawę, także jak ktoś nie ma pojęcia, to śmiało. Na pewno chętnie wytłumaczy.
Spacer. Łódki. Wszystko można kupić. Co się zapragnie.
Wszystko.
Przynęty, ziarna, wędki.
Popcorn, popcorn.
Popcorn? Dobrze, to idziemy na popcorn.
Wow.
Musisz się uśmiechnąć.
No, na drapieżniki, na szczupaki, na sondacze, na wszystko. I misiaczek. Up.
No, dużo do wyboru. Ej, tych nie widziałam jeszcze, ale słodziaki. Misiaki. Tu jakie pomysły prezentowe. Takie całkiem, całkiem jak dla wędkarzy.
No, nie wiem.
Dobra, wyjrzę dzisiaj. Ale mi się dzisiaj włosy elektryzują właśnie. Dlatego czapkę założyłam. Nowe znajomości. Pozytywnie, pozytywnie.
No to witam Was serdecznie.
Tak, witamy.
Cześć, hej.
Znajdujemy się na jakim stanowisku?
Borowy staw i korzecznik.
I korzecznik.
Dwie wody komercyjne.
Tak, komercyjne.
Dokładnie. Jeden właściciel.
Jeden właściciel, dwie wody komercyjne, jedna woda naturalne jezioro, Korzecznik, 25 hektarów, druga woda sztuczna, pokopalniany zbiornik 40-paroletni.
Tak.
Także tutaj pięknie wygląda.
Właśnie tutaj.
Macie takie zajebiste, zajebiste tło.
E,
No.
Bardzo fajne tło. Zdjęcie jest e, sprzed 7 lat, ale jest okej, uaktualnimy je, na pewno na rybomanie, nie?
O.
Widzimy się tutaj dzisiaj, bo gdzieś te terminy się nie pokrywają w końcu, jest okej.
Idzie być w dwóch miejscach naraz.
Właśnie i o to chodziło.
I to jest super.
I tu duży plus dla Silesii, dla, nie wiem, czy Rybomanii, także
Tak.
Że tak to wyszło, dogadali się.
Tak. O to właśnie chodzi, żeby nie było takich niespójności, tylko żeby to wszystko było dograne.
dogadali się, tak. I tak powinno być, bo tak, e, tutaj gdzieś nie, nie tyle, bo e, wędkarze to sobie pojadą, tak? Sobota jadą tutaj, w niedzielę tu, ale wystawcy, sorry, nie rozdwoją się, niestety.
Znaczy możesz zrobić jedynie jako opcję, że zdajesz, wystawiasz pracownika, ale nie wiesz jak to
Ale to nie jest
To nie jest to
będzie wyglądać. To
to,
samo.
nie jest to.
to nie jest to samo, nie.
E, Po drugie, też zupełnie inna lokalizacja, więc inni wędkarze, nie każdy jest gotowy przyjechać pół Polski, żeby być na jednych targach, to chociaż w swoim okręgu będzie na tych targach, więc to
Tak.
Ja...
I fajne rozwiązanie.
jest duży plus.
Jest tyle terminów, tyle weekendów, 52 tygodnie ma chyba rok, ile ma, kurde.
Tak. Nie wiem. Szczęśliwi czasu nie liczą. Nieważne.
Nie wytniemy tego.
Nie wytniemy, nie.
Nieważne.
Ja już tyle pomyłek zrobiłem, już mnie hejtują, cały czas piszą, że o, ale o, o, o targach jakiś tam gościu mi napisał, że coś się pomylił.
A tam, ale bo ty jesteś szczery i to zawsze mówisz, wiesz, tak. A nieważne.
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 Dobra, siedzimy fajnie, bawimy się.
Łowiska.
Targi super, Silesia, nie wiem, pierwszy raz jestem. Na pewno będę za rok, na pewno będę za rok.
Pierwszy raz?
Podoba mi się tutaj. Na pewno będziemy też na jeszcze innych targach, ale no co, super, nie Jura?
Możesz powiedzieć na przykład yy, o jaka głęboko średnia właśnie na tych zbiornikach,
No tak, świetnie.
O, Około 3-4 metry.
coś takiego, bo to też będzie
3-4 metry na, na każdym. 3-4 metry na każdym.
Znaczy korzecznik trochę głębsze miejsce ma, ale
jak sanitaria, jak wiesz, jak zaplecze sanitarne właśnie, żeby ludzie wiedzieli jak to wygląda, domki jakieś.
Słuchajcie, e, na każdym łowisku dojazd, na każdym łowisku prąd, woda na stanowiskach. Woda zdatna do picia, bardzo dobra. Sam piję tą wodę.
potwierdzam.
Potwierdzamy. E, naprawdę źródlana, nie- niedługo będziemy ją butelkować, Jura, wiesz? Będzie bo, borowianka.
O proszę. Dobrze, czekam na to.
O, Super. Tak, także woda super.
Ale panie też będą przychodzić? Tak, tak, to fajnie.
Też, tak. E, prysznice, toalety. E, co?
Czyli całe zaplecze jest.
Dojazdy.
Wszystko jest, tak.
Całe zaplecze jest, wszystko jest teren ogrodzony, monitorowany.
Dojazd do każdego stanowiska.
Dojazd do każdego stanowiska.
Tak. Bardzo ładne ryby.
To jest na pewno plus.
Na Korzeczniku
No właśnie przedział wagowy ryb, jakby tak będą ludzie pytać.
Do 30 kg, karpie.
e, Jeszcze 30 nie padła, naprawdę.
Największa jaka padła, największa ryba?
No to mówię do.
26 kg złowiona w zeszłym roku. A,
To nie pobije swojego PZ.
Ale,
a jakie masz PB?
27 200 to jest PZW.
ale są takie.
Ale w tym roku pobijesz.
Są wpuszczane większe, więc no.
Obie... 28 kg puszczaliśmy rybę na korzeczniku.
Od 7 lat nie potrafię.
Co ty gadasz? Nie?
No, a mura mam 30.
O kurde.
No to i
Z jakiego...
I to też PZ, i to też PZW.
tak masz ładne PB, ja mam gorsze, także.
Chcesz A co, łowisz tylko na PZW?
Głównie szczerze, jak na zaproszenie gdzieś ja na przykład tutaj gdzieś nagrywać jakieś komercje, a ogólnie to jak zobaczysz, to ja bardziej się rozbijam gdzieś na dziko i łowię albo PZW, albo dzikie wody całkowicie.
Tak. Na dziko. No ale jak do tego, ale jak do tego podchodzisz właśnie?
No i świetnie, jak jest taka możliwość.
PZW, wody komercyjne. Ktoś złowi rybę na PZW czy na komercji? Dla mnie to są dwie różne gdzieś tam zasiadki moim zdaniem.
Są dwie inne rzeczy. Patrz, na PZW na przykład jest, nikt nie wie, co tam do końca pływa. Na komercji mniej więcej wiedziałeś, co wpuszczałeś, chyba że otwierałeś komercję na przykład na zbiorniku tam, gdzie wziąłeś wodę, a woda miała 50 lat, to też nie wiesz, co w tej wodzie jest.
Dokładnie. Tak, dokładnie. Dokładnie.
Ale komercja też komercji nierówna. Może być komercja typowa wanna z rybami przysłowiowa, powiedzmy, a
Tak.
Tak.
może być komercja jak naturalne jezioro, czy tak jak na przykład Korzecznik, który ma 20 hektarów, więc te
No to jest duża woda.
To jest dużo.
kilkanaście stanowisk, bo tam 13-14 stanowisk na, tej, na tym obszarze, to już jest naprawdę fajnie. To jest taki komfort, jest spokój i, i ta woda też jest rybna, bo ona przede wszystkim to nie jest tylko, wiesz, wszystko wysiadkowane i wpuszczone karpie, ale tam są też fajne liny, są
Wiesz,
Piękne.
ładne e, leszcze duże, także ta woda jest naturalnie bogata w to
Szczupaki, szczupaki, szczupaki.
czy
wszystko, co tam było.
Tutaj zobaczymy.
jakieś federki na przykład tam idzie też fajnie się pobawić.
Też na feedera też można łowić, na spinning,
Też Federy mm, organizujemy też ładne zawody.
O, ale szczupak
E,
y, ten, y, ładne zawody spinningowe właśnie, szczupaczka mam, mam, mam życiówkę 94 cm właśnie,
ładny. Jakoś tam przybliżymy chyba.
tak.
mogę się pochwalić, na okoniówkę akurat jako przyłów, także no fajna, fajnie, że ta woda jest taka bogata.
Ła- Ja powiem o moim paku 11 kilo na metodę zrobiłem przypadkiem.
O kurde.
Na metodę.
Na metodę mi walnął żółtego, przy- żółtego na bez...
A ty także nie przegryzł wszystkiego, nie? Bo to jednak...
Centralnie za końcówkę był złapany. A miałeś kiedyś, że uderzył ci, wyskoczył za, za przynętą ci szczupak?
Łe, to ładnie.
Ja żałuję, że wyłączyłem kamerę, bo miałem, ściągałem metodę
Mhm.
Tak.
i za, na brzeg mi wyskoczył za przynętą i wyskoczył ten szczupak, go nawet nie, na brzeg mi wyskoczył
Aha.
Mhm.
miałem. To by był hit.
To nie.
Na brzeg.
Na brzeg za przynętą wyskoczył.
Ja miałam kiedyś, jak zwijałam zestaw karpiowy znowu, to miałam właśnie jako przyłów yy, i mieliśmy wszystko zwinięte, bo zwijałam ostatnie wędki i nie, mój partner nie zdążył po podbierak podbiec, to też szczupak mi wyskoczył, zrobił ósemkę i poleciał, a prawdopodobnie też bym miała wtedy życiówkę dosyć niezłą, niestety. <laughs> Także różnie to z tymi rybami
E,
Ja nie potrafię spinningować, więc...
bywa. Aha.
Piotr, Piotr, tak?
Jacek.
Jacek, przepraszam. E, Jacek, ja nie łowię też w ogóle.
A.
Też się, no, <laughs> to dziwne, ale nie, no nie łowię.
Nie łowisz?
Próbuję, ale gałęzie potem wyciągę.
Tak, gałęzie, e, Mroczek z Karpmaxa mnie uczył, cały, cały tydzień mnie uczyli i tak coś mi to nie, nie, nie ten, nie?
Karpiowania, no.
Ale, ale, <clears throat> ale próbuję, próbuję, próbuję cały czas, przepraszam, mam chrypę.
Ale to szczerze, skąd takie, z- nie wędkuję, skąd taka zajawka właśnie o stawy komercyjne?
Nie wiem. Znaczy, no, y, ja gdzieś i tak tam i kartę wędkarską miałem i tak dalej, bo łowiłem wcześniej, a nie mam czasu.
A.
Brak czasu, brak czasu. Także wiesz co, nie wiem jak by to było, gdybym siedział na rybach z nimi, łowił, Integrował się, y, może nie wkręcił, nie
Żeby się nie wkręcił to tak bardziej.
Pewnie tak.
wiem, zaniedbywałby pewne obowiązki i tak dalej, nie? A no mówię, może za chwilę będzie kolejna woda i tak dalej, także no nie wiemy, no cały czas gdzieś, cały czas, cały czas już
Czyli są jakieś plany.
Ale w sumie i tak się trochę integrujesz z tymi wędkarzami, bo to nie jest tak, że tylko przyjedziesz i skasujesz, tylko z każdym tak posiedzisz, porozmawiasz, nawet za bardzo.
bardzo. Jula, za bardzo.
<laughs> Czyli już wiem.
tak. Także myślę, że to wędkarstwo to by ciebie totalnie pochłonęło, także dobrze, że tylko jesteś właścicielem wody, bo przyjedziesz, powiedzmy, tam posiedzisz trochę czasu i wracasz, a tak to byś chyba spędzał cały czas nad tą
Tak. Nie.
A jak z terminami, powiedz mi, tak długie kolejki są do ciebie na przykład, jak
wodą. Mogło być ciężko.
Wiesz co, wszystko jest, wszystko jest e, w systemie rezerwacji na stronie.
dzwonią, rezerwują?
Mamy własny system rezerwacji.
A, czyli jaka strona tutaj?
www.borowystaw.pl www.lowisko-korzecznik.pl Na Facebooku też jest odnośnik, na Instagramie jest odnośnik. <coughs> Przepraszam.
Wszystko możecie znaleźć, nawet jak wpiszecie w wyszukiwarkę, to tak,
Jak w, w Google wpiszecie Borowy Staw, pewnie wyskoczy.
Wyskoczy.
oczywiście, że tak.
Jest wszystko czytelne, widać k- kiedy jest coś wolnego, kiedy jest zajęte, kto opłacił, nie opłacił, na czerwono, na żółto.
A z zajęciem no bywa różnie, jest duże obłożenie latem, weekendy wiadomo też
Tak.
No weekendy podejrzewam, że do końca roku.
majówka, nie majówka, wszędzie.
Majówka to
Majówki, takie wszystko to już w grudniu sprzedane, tak?
No. Mhm.
wszystkie, tak.
Także no, no tak to wygląda niestety.
To jest komercja i ludzie chcą jechać.
Nie?
A wiesz czemu tak jest? Bo jak- jakby ludzie się zrażają do PZW, bo tam nie jest zarybione i to dobrze o tym wiesz.
No właśnie, ale czemu nie jest zarybione?
Większość
No przecież pieniążki są na zarybianie. Jak to wygląda?
Znaczy ryba rybami, ale mi się też wydaje, chodzi, prawie chodzi o to, że jest brudno, są śmieci, nie jest teren ogrodzony, jest niebezpiecznie, bo się ludzie pamiętają.
O komfort też na przykład.
Więc jest kilka takich aspektów, które PZW gdzieś tam ma powiedzmy do poprawy.
I zaplecze sanitarne, gdzie jak ktoś jedzie z partnerką, wiesz, jak jadą jako, jak, jako na
Niestety też.
Racja.
przykład tam i chcą mieć wygodę, to wiadomo, że to jest do mnie zajebiste, że idę się wykąpać pod prysznic, fajnie wypachniony jestem.
Tak.
No wiadomo, że w lesie jak jestem ja, no to ja mam prysznic ze sobą taki, wiesz, biorę i podgrzewam tą wodę, jak jest chłodniejsze, w lato się wykąpię w jeziorze.
Wiadomo, nawet wystarczały takie wyjazdy, gdzie pięciolitrówka ze sobą, jedna drugą osobę leje i się też człowiek umyje, także wszystko jest kwestia chęci, ale jednak tak jak mówisz z rodziną, z kobietą, żeby zachęcić tą drugą osobę, to jednak fajnie jak są te warunki troszeczkę lepsze.
Tak. Jak jedziesz z dziećmi bez telefonu teraz?
No, ciężko.
Ciężko.
Prąd cały czas.
Albo na PZW dojazd, no nie ma dojazdu
Przepraszam.
No nie masz.
często, trzeba się gdzieś tam przedzierać, albo trzeba wszystko przenosić. Jest to utrudnione, także jest to albo bardziej dla tych wytrwałych, albo dla tych osób, które mogą sobie pozwolić po prostu na taki bardziej survival, na to wszystko też, nie?
Czasowo, no. Znaczy ja przeważnie, moje zasiadki są przeważnie od 7 do 14 dni, na, no.
No to długie.
No i to jest super, że możesz sobie na to pozwolić po prostu.
Tak, no.
Ale Polski Związek Wędkarski e, zrzesza ilu? 800 tysięcy wędkarzy?
Nie wiem, ja się tym szczerze teraz już
Jest bardzo dużo, nie wiem
Coś koło tego, tak?
dużo.
ile, ale
Chyba 800 tysięcy, nie wiem, tak, tak się orientuję.
Byś policzył te pieniądze, to jest tyle ryby.
mnóstwo.
E, To jest jedno. I to są wędkarze, czyli no te śmieci nie na tą rzekę, na to jezioro.
Tyle ryby i tyle osób powinno tam chodzić, strzec też tych wód, tak? Powinno być więcej kontroli tego wszystkiego, tego nie ma, ale
Dokładnie.
Nie ma.
to jest też osobny temat, nie będzie...
To jest temat rzeka, bo mi tu siedzi teraz rozmawiać o tym, jakie są błędy, o, jak oni sami sieci stawiają, potem sprzedają te ryby.
To... Do, do jutra możemy siedzieć.
No to jest...
Okropne, no.
Zgadza się.
To jest temat rzeka, więc...
Później jest hejt, że jakieś łowiska komercyjne kupują te ryby gdzieś tam, no, no
No.
A PZW je sprzedaje.
kupują. E, PZW robi odłowy kontrolne, niby,
Ale hejt jest na wszystkich, nie?
Zobacz sobie, teraz ostatnio kolega mi wysłał ryba po 15 zł za kilogram, od 18 do 25 kg po odłowie kontrolnym z PZW.
tak? I tak dalej.
No,
Wiadomo.
Odłowie kontrolnym, no.
Odłów kontrolny.
To jest straszna rzecz.
no niestety, no tak to wygląda, takie są...
Nie denerwuję się, ja spokojnie tutaj chcę to w ogóle te targi przeżyć. Nie będę o tym mówił, jak potem jadę na swoją wodę PZW, albo nie wprowadzenie limitu
Nie.
A gdzie łowisz?
górnego.
Na jakiej wodzie PZW? Zdradzisz nam?
Znaczy ja głównie na dzierżnie łowię, mam moje rekordy z dzierżna.
A, Dzierżno. Ma już Dzierżno? Jak to, jak, jak z tym Dzierżnem teraz jest? Jak to wygląda?
Powiem ci dalej ryby są, koledzy mi wysyłają.
Tak?
Tak, ale nie chcę o tym mówić, gdzie łowią, ale ta ryba dalej jest.
Okej, nie, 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 nie musisz tak szczegółów.
Nie, nie chcę zdradzać, bo to jednak wodę, tą wodę.
Ale dobrze to słyszę, że są te ryby
Wielka tragedia.
Tak.
jednak tam.
I co? Przeszło echem, przeszło echem.
Natura sobie jakoś musiała poradzić.
Ile to chwilę było o tym głośno, tak, chwilę było o tym było głośno i ci za to, co odpowiadają, mają zapewne to w dupie.
Cisza.
Tak.
O.
Odra, to samo, tak? Przypadek przed dwa.
Teraz Czesi to zrobili, dlatego zrobili na Czechach teraz y, na tej, po tej stronie. Y, Zrobili wodę no kill, dlatego, że wszystkie, tak jak zrobił prezydent, co się stało w Warszawie, śmieci wszystkie poszły do wody.
Mhm.
I teraz jak masz filmiki, oglądasz czeskie Odry tam, papier toaletowy, wszystko na żyłkach.
Mhm. Ja piernicz.
Dlatego też na tych targach e, zbieram podpisy tutaj z ekipą od e, Czystej Odry. Osoba Odra możecie sobie znaleźć na Facebooku. Tam działają właśnie, żeby całą tą Odrę przejąć, żeby e, tam podziałać w tym kierunku. Możecie sobie więcej informacji na ten temat tam znaleźć. Super sprawa, jak możecie, to też się podpiszcie, bo myślę, że warto właśnie się zainteresować. No bo jedna osoba nic nie zdziała. Jednak jak jest nas tysiące i setki, to myślę, że jest, e, jesteśmy w stanie coś zdziałać z
Tak.
Masz rację.
jedną rzeką. Jak się uda z jedną, to pewnie i z kolejną, i z drugą, i z trzecią, i z wszystkimi wodami po prostu, więc...
Jula, u nas jutro też będą te podpisy. Przyszła pani.
Tak, tak, tak.
Także tutaj na tym stanowisku narożnikowym takim, no fajnie, mamy zarąbiście, fajnie.
Super. Macie
Fajny placyk taki.
Piękny plac, mamy pięknie.
spokój.
Też będziecie mogli sobie złożyć podpis. e, Trzeba podać swoje imię, nazwisko, adres chyba i jakiś tam po...
Trzeba działać po prostu. PESEL jest i podpis. No, ludzie
Tak.
Ale to RODO, nie to RODO.
mają RODO, tak.
To jest RODO, także nikt tutaj nie, nie wypływa.
Tak, ludzie mają różne podejście do, PES, do tego, żeby podać swój PESEL, ale oczywiście to wszystko nie wypływa, to jest tylko po prostu wysyłane tam i tak.
Co jest na łowisku, zostaje na łowisku.
I co jest w karteczkach, to też zostaje w karteczkach.
To, co sobie życzymy na ten rok 2025, bo sezon się niedługo zaczyna.
Żeby się cały czas rozwijać.
Rozwijać, tak?
I żeby wszystko według planów w miarę szło.
I żeby zdrowie nam było, nie? Dopisywało.
No zdrówko tak, przede wszystkim.
Dokładnie.
Czyli ja tutaj kończę, lecę dalej.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję.
Dzięki również. Miło było.
I
Do zobaczyska nad wodą.
Do zobaczenia.
lecimy dalej.
<coughs> Przepraszam.
Dosłownie lecimy.
Moment, moment, moment. Momencik.
No. Hejo!
Pomaj.
Drugi dzień targów, Silesia Fishing Katowice. Oj, działo się. Przez chwilę to był taki młyn, teraz jest trochę spokojniej, więc można się przejść.
Tak, godzina już 14? Nie, no prawie 14.
No, niedługo będzie 14.
Więc troszkę luźniej, ale przez moment, tak jak widzieliście, było tłocznie.
Tak. Była masakra. No i oczywiście jak to na targach, co chwilę ktoś zaczepia, co chwilę rozmawiamy, wspominamy, poznajemy nowe osoby, więc ciężko jest czasami się przejść nawet te kilkanaście metrów.
Tak, każdy zagaduje, ale mega pozytywny odzew od osób.
Ale świetnie ogólnie. Mm. Tak.
Tak jak widzicie ogólnie znajdzie się wszystko, bo i dla spinningistów, i dla karpiarzy, i dla federowców, nawet gdzieś spławiki były, także dla każdego coś dobrego, bardzo fajne targi, mam nadzieję, że będzie to się rozwijać co roku coraz bardziej.
Fotki. Nie. To chodź w prawo.
No i w ogóle hala, zobaczcie na to, jak ona jest wysoka, to, to, to się nie, nie da się tego ogarnąć. Tak kosmicznie tutaj jest, ktoś nawet dronem tutaj latał.
Miejsce super.
Także bardzo mi się podoba to miejsce i ma duży potencjał ogólnie wam powiem. Co, idziemy dalej.
I tak. Targi spore, sporo wystawców. Fajna impreza w Katowicach.
Sporo, sporo. Bardzo sympatycznie, fajny klimat.
Zobaczcie, osoby za, zadowolone z zakupów.
Tak. Albo i niezadowolone, bo musieli kasę wydać.
Łódki.
Jak to, to jest najgorsza rzecz, niestety.
Nie.
Nie ma nic za darmo.
Ale pasja cieszy, pasja cieszy, także.
Nie no. Jest tego wszystkiego.
Yy, co więcej, co więcej. Fajnie, bo Warszawa zupełnie inna, yy, Kielce też zupełnie inne.
Tak, no bo tam typowo nastawione na spinning. Kielce się rozwijają i tutaj też już konkretnie dosyć to wszystko wygląda.
Tutaj
Także kolejna impreza w tym roku zaliczona na plus.
tak. Tutaj mamy wszystkie metody y, połowu, z tym również i, i pontony, i żywność.
Nawet kampery się znalazły za nami.
Także
Oj. <laughs> Jesteśmy na stanowisku Moonfin, już chyba raczej wszyscy ten sklep poznali gdzieś tam w internecie. E, także przybliżymy tutaj może trochę bardziej, gdzie ten sklep w ogóle się znajduje.
No sklep znajduje się w województwie wielkopolskim, y, z- miejscowość Skalmierzyce, mie- między dużymi miejscowościami takimi jak Ostrów Wielkopolski i Kalisz. Ostrowska 124, tam jesteśmy stacjonarnie.
Okej.
Wiadomo, że też bardzo mocno już w tej chwili w internecie. Tutaj też promujemy bardziej swoją markę i marki, które mamy w dystrybucji, takie jak Soulbites, Migbites, Zemex, Castaway PVA. E, Mamy łódki Manuel, które też będziemy teraz mieli w dystrybucji. Yy, Munch Bites, tak.
Czyli bardzo dużo ogólnie do wyboru, do koloru.
Tak, i ogólnie skupiliśmy się na markach, które mamy w dystrybucji. Nie przyjechaliśmy tu tak bardzo handlować, tylko bardziej się pokazać, wystawić i wypromować.
Dobrze. A jak targi ogólnie?
Bardzo dobrze, udane targi. Nie spodziewałem się, że Śląsk, w Śląsku to wydawał mi się zawsze mniejszym, y, tak by y, niszą taką bardziej, y, jeśli chodzi o wędkarstwo. Znaczy wędkarstwo jest tutaj mocno rozwinięte, tylko myślę, że po prostu jest mniej ludzi na tych targach zainteresowanych.
I zainteresowanych właśnie takimi wydarzeniami.
W te targi w tym roku, może przez to, że w Katowicach dużo więcej wystawców, bardzo duży, ba- bardzo dobry ob- odbiór według mnie.
No to super. To dzięki za te parę słów.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję Pani Julio.
Dziękuję bardzo.
Księguj z Julią.
Ja jestem tutaj pełna podziwu, bo zobaczcie, tutaj pan sam maluje ogólnie te wszystkie rybki i one potem wylądują na takich kubeczkach. Także naprawdę super sprawa i podziw dla pana. Gdzieś wizytówkę możesz pokazać. Bo naprawdę jest tutaj mega talent, także gratuluję. Bardzo fajny pomysł. I fajnie, że jeszcze istnieją ludzie, którzy się tym zajmują i ten internet i ta sztuczna inteligencja tego wszystkiego nie wypiera, to bo
świetnie. Tak, totalnie niepowtarzalny wzór.
tak, jedyny w swoim rodzaju. Super sprawa, polecam.
Zobaczcie, jaki ładny karp. No przepiękny ten ciemny mi się tak widzi.
Wszystkie super.
Ładny. A ja nie mam miejsca już w domu na ścianie. <laughs> Stanowisko Great Fish, spinningowo. Może trochę więcej powiecie właśnie.
Witamy, że więc tak, są to nasze pierwsze targi jako marka Great Fish. Postaraliśmy się jak możemy, żeby zapewnić Wam wszystko, co jest najpotrzebniejsze i mamy tutaj to, co najważniejsze, czyli GF1 we wszystkich pięknych, cudnych i łownych kolorach, tak samo jak i multikolory, ten bardziej naturalny i ten bardziej właśnie rażący w oczy, jeśli mogę to tak nazwać. GF dwójeczki, też wszystkie kolorki u nas znajdziecie na miejscu, włącznie z miksami, woblerki, które możecie zobaczyć za mną na kracie, również się znajdą. No, Roki już, Rokiego już nam trochę wymiotło niestety. E, Na następne targi na pewno przygotowujemy się lepiej.
A to dobrze o nim świadczy, że go wywiodło.
Tak, bardzo szybko zniknął z półek. E, Można powiedzieć wręcz, że nasze rokowania przekroczył. E, Mamy również wlepy na łódź z miarką. Tak samo jak i matomiarki o długości 1,30 m, bo te metrowe też bardzo szybko nam znikły z półek.
O, świetna sprawa.
No i czapeczki zimowe, koszulki Great Fish.
Naj...
Wszystko co potrzebne, żeby iść na ryby.
Żeby był.
Najlepsze czapki, serio.
Tak, grzeją jak ognisko.
Nie swędzą, nie swędzą.
No i pięknie, no to super. To ogólnie zadowoleni z targu.
Bardzo zadowoleni,
Bardzo.
No i bardzo dobrze.
tak.
A to moje top.
Twoje ulubione, a jakie kolorki kobiece.
Tak. Ej, naprawdę. I to są, że Przemek mówi, wiesz, weź wymieniaj, weź wymieniaj.
Naprawdę.
A ja nie. Ja jak się uprę?
Jako kolczyki robisz, tak?
O.
A tu jeszcze połączenie tych dwóch kolorów.
I ja, to jest mój zestaw. Mhm.
No, fajnie w sumie, spoko.
To jest mój zestaw.
No to ekstra.
Nie tylko dla kobiety, bo Przemek też kradnie moje rzeczy.
Oczywiście, że tak, nie ma co się brzydzić kolorów różowych na przykład, nie? O, no dobrze.
Więc jesteśmy naprawdę zadowoleni. Miejmy nadzieję, że na Rybomanii będzie jeszcze fajniej, jeszcze w liczniejszej liczbie wszyscy nas odwiedzą.
Na pewno.
Także co?
I mamy najlepszy team. Trochę
Dokładnie.
Oczywiście, wszystkie są najlepsze.
nas tu jest.
Dobrze, dziękujemy wam bardzo. No i co?
Same dziękujemy.
Proszę.
Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.
Dziękujemy, cała przyjemność po naszej stronie.
Idziemy dalej.
Nie, nie uciekaj.
Karpiowe ciężarki, szychy, jak tam, jak na targach.
Witamy serdecznie wszystkich. E, Jesteśmy ogólnie zadowoleni, bo widać, że z roku na rok Silesia się rozwija, coraz więcej wystawców, coraz więcej odwiedzających. No i mamy nadzieję, że w kolejnych latach będzie tak samo.
Dobrze to słyszeć, bo my to jesteśmy pierwszy raz, to nie mamy porównania, ale jak skoro ty tak mówisz, no to okej.
No my jesteśmy od początku, jak, jak powstały tu w Gliwicach, czyli no w tym roku trzeci rok już, nie? I co roku widać progres konkretny.
Super. I Ciężarków dużo zostało po targach? Bo to już jest godzina w sumie taka dosyć późna.
Znaczy my zawsze bierzemy duży zapas, żeby nie zabrakło, nie? Także jeszcze coś jest, ale, ale samochód będzie dużo lżejszy w drodze powrotnej.
Jednak, coś jeszcze jest. To dobrze, to dobrze to słyszeć w sumie. To co, dziękujemy, lecimy dalej.
Dziękujemy i widzimy się następnym razem.
Tak, widzimy się na kolejnych targach.
Cześć, witajcie, Karpiowy Puchar, a ze mną e, wędki z Julią oczywiście nie trzeba przedstawiać.
Wędkuj z Julią.
Słuchajcie, mamy dobre info, dla nas dobre info, dla was e, tak, Julio.
Dla mnie też. E, No cóż, podjęliśmy decyzję, że wystartujemy w tym roku po raz pierwszy tutaj w edycji Karpiowego Pucharu. Jeszcze nie wiem na której wodzie, także to jest jeszcze zagadka i dopiero o tym później się dowiecie, ale już decyzja podjęta, gdzieś będziemy się zmagać z innymi zawodnikami, także bardzo się cieszę.
Ja również bardzo się cieszę, jest czym wybierać, 14 eliminacji w całej Polsce i wystartujesz z narzeczonym.
Tak, dokładnie, jest tego sporo. Tak, oczywiście, on zawsze ze mną jeździ nad wodę, chociaż go nie ma, on jest zawsze po drugiej stronie aparatu właśnie. Chcę wam zdradzić tą, y, tą informację, także tak.
Także skład już znamy, nie wiemy jeszcze gdzie, ale na pewno wędkuj z Julią w Karpiowym Pucharze 2025. Do zobaczenia.
Dokładnie, widzimy się na pewno. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Co?
To co, tak?
Cześć.
Cześć, cześć.
Targi pomału dobiegają końca, niestety już się wszyscy pakują, też idziemy pomóc się spakować e, trotce. No i coś super było, kurde, znowu kolejni pozytywni ludzie poznani.
Tak, wesoło w cholerę.
A ja będę znowu tydzień naładowana energią, było wesoło, tak jak Adrian mówi, świetnie.
I co najważniejsze, to jak za darmo, to dobra cena, no nie?
Tak, to wie, ten wie o co chodzi.
Pozdrawiamy dziewczyny i uciekamy, koniec dobrego.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. No niestety, ale już niedługo widzimy się na kolejnych targach, także dobrze, że tego jest co chwilę dużo.
Zajebista imprezka.
<laughs> Dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam się film podobał, co byście chcieli widzieć więcej na takich targach, y, żebyśmy więcej pokazywali sprzętu, czy cokolwiek, czy więcej rozmów z ludźmi. Dajcie nam znać, my się będziemy próbowali dostosować, a póki co spadamy, także do następnego.
Narka.